Hej, mam dzisiaj przyjemność przedstawić Wam najbogatszą wersję Saeco Minuto. Względem zwykłego Minuto ten ekspres ma dodatkowo dzbanek ze spieniaczem na mleko, dzięki czemu możemy rozkoszować się cappuccino już po naduszeniu jednego przycisku. Zacznijmy jednak od podstawowych funkcji. Ekspres ma ceramiczny młynek z pięciostopniową regulacją grubości mielenia oraz pięciostopniową regulacją mocy kawy wyrażoną w zielonych ziarenkach na ekranie. Posiada również opcję zrobienia nam kawy z kawy sypanej. Pojemnik na wodę mieści 2 litry, a na kawę około 250 g ziarna. Ekspres posiada oczywiście możliwość zrobienia kawy czarnej w dwóch dowolnie programowanych przez nas objętościach, np. espresso i lungo dopasowanym do naszego ulubionego kubka lub filiżanki. Mamy też możliwość zrobienia dolewki gorącej wody, jeśli mamy ochotę na amerykanę. Oczywiście głównym powodem, dla którego zdecydujemy się na ten ekspres, jest chęć napicia się cappuccino. Zapewni nam to dzbanek ze spieniaczem. Napełnienie dzbanka jest bardzo proste, a o jego prawidłowym montażu przypomina nam ekspres piktogramami na ekranie. Mleko ubija się szybko i tworzy bardzo ładną pianę, a całość smakuje naprawdę wybornie. Kolejną niewątpliwą zaletą tego ekspresu jest jego budowa. Dzięki wysoko umieszczonej wylewce możemy używać szklanek do latte macchiato lub kubków termicznych. Po skończeniu kawy dzbanek możemy schować do lodówki, gdzie dzięki brakowi tradycyjnego ucha jako uchwytu nie zajmie dużo miejsca.